Dzień dobry Państwu. Co z tym pierwszym dniem szkoły? Faktycznie jest to wymagający dzień dla wielu. Ja tak łączę się z Wami w bólu albo w tej dużej radości właśnie moją stylizacją. Chcę też powiedzieć, że na pewno ten dzień będzie dniem trudnym do usiedzenia w szkole, bo będzie bardzo, bardzo, bardzo ciepło. O poranku zabieram Państwa oczywiście na krótką wycieczkę po Polsce i zaczynamy naszą wycieczkę od północy, a dokładniej od Sopotu. Jest naprawdę iście letni i bardzo, bardzo udany. Jeżeli chodzi o kolejne dni i o to, jak zapowiada się cały wrzesień, jeszcze będę Państwu opowiadać w naszych kolejnych spotkaniach. Tymczasem uciekamy do miejsca, gdzie tygryski bywać o poranku lubią najbardziej, czyli do kuchni. Moje uszanowanie, piękny dzień dobry. Przychodzę z najświeższymi prognozami pogody. W Warszawie nad naszymi głowami dość dużo chmur i poranek jest taki szary. I to jest też niesamowite, że w ciągu dnia naprawdę, drodzy Państwo, będzie bardzo upalnie, bardzo, miejscami do 33 stopni na termometrach, ale poranek wszędzie jest rześki, więc ten dzień zaskakuje. Na termometrach już teraz miejscami możemy zobaczyć 14, 15 do 16 stopni. Dużo pogodnego nieba, zwłaszcza w centrum i nad Polską Zachodnią, ale to się będzie w ciągu całego dnia zmieniać. Tymczasem zabieram Państwa w góry tym razem. Z Sopotu przejeżdżamy do w wielu miejscach bezchmurne. Raz na czas będzie pojawiał się deszcz, ale patrząc na to, jakie są temperatury, i tak będzie go naprawdę mało. Oczywiście jeszcze o pogodzie jak zdarta płyta będę dziś Państwu opowiadać. Do zobaczenia. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejnej prognozy nadszedł czas. Przychodzę z bardzo letnimi, upalnymi prognozami, w których dużo słońca przez najbliższy czas będzie nam towarzyszyło i dodatkowo temperatura jest wysoka, a będzie, uwaga, jeszcze wyższa. Rozpoczynamy przegląd regionów i klasiko startujemy od północy. Zachodniopomorskie, pomorskie, tu drodze na termometrach nawet 34 stopnie, ale oczywiście o szczegółach jeszcze dzisiaj będę Państwu opowiadać. Do zobaczenia.